Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo myślę, że one są gotowe. Przed wami Agata Fagata Fak! I oczywiście trener Szyszka, który przygotowuje Agatę do tej bardzo ważnej walki. I widzimy te kopnięcia. Mówiliśmy o tych kopnięciach. To może być bardzo groźna broń. Na rundkach padło pytanie, czy te treningi to były ustawki pod kamerę, czy jednak the real deal. Widzimy, że jednak nic tam udawane nie było. Mocne ciosy. Panie i panowie, Fagata! Jedno pytanko jeszcze do ciebie. Powiedz mi, tutaj pokazałaś tylko odrobinkę z tych swoich umiejętności, ale widzimy te kopnięcia i one są naprawdę mocne, jadowite, kąśliwe. Czy spodziewasz się, mimo że jesteś niższa od przeciwniczki, że będziesz miała okazję, żeby te kopnięcia wykorzystać?
No mam taką nadzieję, a wy się dowiecie, jak kupicie pay-per-view z mojego reflinku. Dzięki.
No to już wszystko wiecie. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, czy będą kopnięcia, reflink Fagaty. Polecamy highlife.tv, ogarniajcie od swoich ulubionych influencerów. A już teraz przyszedł czas na jej rywalkę. I tak widzę plakaty, widzę Let's Go Lexy. Także będzie się działo, plakaty w górę i przywitajcie Lexy Chaplin! I jak zwykle największa reakcja, ogłuszająca wręcz. O wow! Dobre kolano.
Bardzo duży progres w tym, jak Lexy porusza się tutaj na macie. Jeżeli zobaczymy to jutro w klatce, naprawdę będzie co oglądać. Chodź, Lexy, chodź. Powiem ci, bardzo, bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Twoja przeciwniczka zaprezentowała kopnięcia, ty kolana. Czy spodziewasz się, że twoje kolana będą mocniejsze niż jej kopnięcia?
Nie wiem, nie wiem, zobaczymy jutro.
Okej, to ostatnie pytanie, bo nie możemy tutaj pominąć naszych widzów. Czy jest coś, co w tym momencie chciałabyś powiedzieć swoim licznie zgromadzonym fanom?
Bardzo dziękuję, że jesteście. I Patryk, który wszędzie jeździ z plakatem, dziękuję, I love you so much, dziękuję.
Także wielkie brawa, Lexy Chaplin! Tak jak